Yo, siemano, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Bacon. I pod tym odcinkiem dobijcie, no może jakieś tam 20 subskrypcji albo 20 łapek, nie wiem. 20 łapek myślę, że będzie i 20 subskrypcji. Ale teraz przechodzimy do odcinka, więc będziemy to jest to samo, czyli że bacona trzeba znaleźć. To, aha, okej. Będziemy szukać w dzisiejszym odcinku bacona. Więc szukamy baconów. Tutaj. O, jest kolejny bacon. Pójdziemy jeszcze poszukać kolejnego. O, sprinta sobie włączę. I kolejny bacon. Dziewczyna boczek. Bacona. Teraz mamy bacon kowbojski. O! Teraz będzie farmowy chyba. Wujek bacon. Okej. To krowy, to miał krowy. Dobra, tu już byliśmy. Tu też nic nie ma. Tu jest kolejny bacon. Tutaj byliśmy, tam byliśmy, to już mamy. Jeszcze. Tu jest kolejny bacon. Okej. I tu będzie pewnie podwodny bacon. Zobaczymy. O, jest. Dobra. Tutaj taki bacon był. Teraz tutaj. A nie, to nie to. Dobra, lecimy. Lecimy, wychodzimy stąd. Dobra. Zobaczymy, czy jest bacon. Chyba nie, tu nie ma. Musimy go nie tam. Dobra. Kolejny bacon.
Jeszcze nie mamy kolejnego, ale zaraz może znajdziemy. Tutaj nie ma. Dobra. Też nie ma. O, jest. Złodzieja mamy. Policjanta mamy tutaj. Tutaj mamy normalnego. Takiego tłustego. Tutaj mamy. Tu mamy stopka. Auć. Muszę sprinta wyłączyć. Dobra. Auć. Okej. Teraz chodźmy na tą śnieżną krainę. Pewnie będzie Mikołaj Bacon. Jest elf Bacon. Tutaj. Dobra. Tutaj nie ma żadnego bacona. Tutaj chyba będzie, nie wiem, bacona. O, jest! Też nie ma. Myślę, że tu przy samym będzie bacon Mikołaj. Tak, wiedziałem. Tu nic nie ma. W tych domkach trzeba szukać, bo oni mogą być też w tych domkach. Piątka. Nie. Tu jeszcze jest jeden domek. O, jest bałwan bacon. Co to jest? Bacon Rubik. Rubika. Teraz tutaj, na pustyni. Tu będzie na pewno coś. Jest. Okej. Dobra. Tu nic nie ma. Tu jest kolejny bacon. Dobra. Tutaj. O, jest tutaj. Po kaktusie. Chodź. Dobra. O.
Dobra. Co się to... O. Dobra. Dobra. Dobra, i mamy bacona. Kolejnego. A to jest na spawnie. Jesteśmy na spawnie. Tu myślę, że będzie kolejny. Jest kolejny bacon. Królik. Dobra, się z tym. Królik. Chodź. A, bo to nie jest bacon. Tu jest bacon. W stodole jeszcze pewnie będzie. Nie. Nie, to nie to. O, tu jest bacon. Smutny. O, tu nic nie ma. Dobra. Tu chodźmy teraz. Dobra, to już mieliśmy gracz. A teraz chodźmy w stronę tamtych tych. Dobra. Okej. Wait, pardon. Spokojnie, spawna się tepnę. Dobra. Okej. Tutaj. What help. Okej. O, tu mamy kolejnego bacona. Tu mogą być... Tu jeszcze będzie bacon. Jest. Dobra. Tu też jest coś.
Auć. Aha, no dobra, czaję. Okej. Tu już byłem, a tam... Tu nie byłem, na skatepark. Jeszcze tam jest stacja kolejowa, dobra, to tam pójdziemy. Tu mamy skate park. Tam widzę jakiegoś kolejnego. A to jest jakiś... Dobra. Stacja nie ma. Dobra. Kolejny bacon. Okej. Tu też będzie bacon. A jak tu wejść? Oj. Dobra, nie wejdziemy tu, ale tu wejdziemy. O, dobra, ale jeszcze pójdę tam, zobaczyć coś. Okej.
Bacon.
Dobra. Okej. O.
Bacon.
Bacon, ser.
O, bacon.
Serowy bacon. O! Tort z Minecrafta.
Jeden bacon.
Tu kolejny. Okej. Jeszcze raz wejdę w tą grę.
Ja też gram.
Dobra.
Też gram.
Dobra, więc myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Siema.
Ja gram bacon.